Kto z Was uważa, że płaci zbyt wysokie rachunki na Allegro, opłaty, prowizje, ręka do góry? No oczywiście bardzo dużą częścią kosztową na Allegro są różnego rodzaju opłaty i opłaty, które mają bardzo dużo pułapek. Właśnie jestem po audycie jednego z kont mojego partnera, gdzie udało nam się w takiej perspektywicznej pracy, takiej kilkumiesięcznej pracy zmniejszyć te opłaty. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób z dwudziestu trzech procent koszty do przychodu do siedemnastu procent. Już od razu na sam początek taka moja mała wskazówka, prowadźcie ewidencję tego, ile miesiąc do miesiąca Allegro Was kosztuje, żebyście wiedzieli procentowo. Po jednej stronie wpisujecie koszty, jest to promowanie, adsy, prowizje, z drugiej strony przychód wygenerowany przez Allegro, no i macie procencik, jak to się zmienia każdego dnia, możecie trzymać rękę na pulsie, więc pierwsza wskazówka. Natomiast co zrobić, żeby ten procent zmniejszyć, żeby te opłaty tak bardzo nie bolały i nie kuły w kieszeni? No, pierwszy element to jest oczywiście element związany z negocjacją cen. Nie będę tego wątku tu rozwijał, jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam na szkolenie allegro kropka p l, gdzie powiedziałem, kto może w jakich warunkach negocjować prowizję Allegro, co musi zrobić, żeby, żeby do tego momentu doprowadzić. Drugi element to jest element takich opłat stałych, czyli adsy Allegro, promowanie okazji Allegro. Tu pokażę Wam kilka trików. No i trzeci oczywiście sama prowizja, gdzie też można kilka fajnych sztuczek, ominięć, trików zrobić, żeby tą prowizję płacić mniej, ale przede wszystkim trzeba znać cennik Allegro. Wskazówka numer jeden. Zobaczcie sobie, posortowałem słowo, słowo pilnik. Tak specjalnie wziąłem do złotówki. Dlaczego do złotówki? Ponieważ prowizja w tej kategorii, prowizja podstawowa, to jest dziesięć, jedenaście procent, nie, nie mniej niż dwadzieścia pięć groszy. Każdy z tych użytkowników aukcje promowane płaci przy sprzedaży każdego produktu minimum trzydzieści siedem groszy. Dlaczego mówię minimum trzydzieści siedem groszy? Bo nie wiem, czy użytkownik ma smarta i czy czasem nie jest jeszcze doliczana prowizja od kosztów dostawy, dlatego przy sprzedaży za złotówkę trzydzieści siedem groszy trzeba oddać Allegro, nie jest to jedenaście procent, więc bardzo dużo. Warto by było zoptymalizować cenę tego produktu, dodać minimum dwadzieścia pięć groszy, być może trzydzieści siedem, to już pozostawiam w kwestii biznesowej po stronie sprzedawcy.
Drugi element, akurat ten, to też taka moja mała wskazówka. Warto produkty w cenach trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć zwiększyć do czterdziestu złotych. Ja tutaj wpisałem słowo lakier. Na pierwszej pozycji widzimy guma w sprayu, lakier do, do, do felg czy lakiery do paznokci trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no dając czterdzieści złotych. W tym momencie nie płacimy kosztów pro-, dodatkowej prowizji od kosztów dostawy, jeżeli oczywiście użytkownik ma smarta, ale w tych kategoriach, gdzie e, często się robi zakupy, że to są produkty powtarzalne, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent użytkowników korzysta ze smarta. W tym przypadku darmowa dostawa jest, więc i tak użytkownik, e, i tak sprzedający nie, e, nie będzie płacił opłaty za e, koszty transportu, dodatkowej prowizji, ale nie zmienia to faktu, że warto by było tą aukcję wrzucić na czterdzieści złotych i mieć troszeczkę mniej kosztów związanych z opłatami na Allegro. Inny przykład to oczywiście zwiększenie ceny. Idzie sezon, warto tą cenę zwiększać. Zobaczcie sobie tutaj, skoro sprzedawca jest po trafności najwyżej w kategorii, sprzedaje tego no, tonami, tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem sztuk kupiło. No jak dla mnie ta cena powinna już kosztować siedemnaście dziewięćdziesiąt. Oczywiście po statystykach widzimy, że sprzedawca delikatnie tą cenę podwyższa. Tutaj było sto trzydzieści pięć, sto piętnaście, sto piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc trzyma rękę na pulsie. Ja w przypadku takiego piku sprzedażowego świąt, no jeszcze bardziej tą cenę daję do góry. I tu fajny przykład, gdzie widać, że rzeczywiście ta cena szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, gdzieś dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt ze względu na popyt jest zwiększana. Więc pilnujcie tych cen, żeby ta prowizja Was tak nie bolała, ale też pamiętajcie o opłatach stałych. Często widzę takie przypadki, że ktoś ma wykupiony abonament, w ogóle z niego nie korzysta. No czterdzieści złotych piechot-, czterdzieści złotych piechotą nie chodzi w miesiącu, lepiej to wydać na adsy. Ale taka mała wskazówka dotycząca jeszcze strefy okazji. Jeżeli macie wystawiony produkt w strefie okazji i dodacie do niego wielowariantowość, to opłata dzienna praktycznie schodzi na dalszy plan, bo to już nie jest złotówka, jak w tym przypadku, który widzicie, a tylko dziesięć procent tej kwoty, czyli dziesięć groszy, więc warto y, oferty w strefie okazji łączyć w warianty. O tym też pokazuje ten slajd, że jeżeli mamy na przykład ofertę bez wielowariantowości, to płacimy dwa dziewięćdziesiąt za hita, a jak mamy wielowariantowość, to tylko dwadzieścia dziewięć groszy. W modzie, jeżeli też łączymy aukcje promowane w wielowariantowość, mamy również dodatkowy upust opłaty takiej cyklicznej, co dziesięciodniowej. Nie jest to dziewiętnaście złotych co dziesięć dni, ale z tego co pamiętam pięć dziewięćdziesiąt. Inny przykład to opłata utrzymaniowa. Fajnie w Baselinkerze czy w innym narzędziu Niezbędnik Sprzedawcy, linki oczywiście poniżej, da się tą opłatę ominąć przez wgranie odpowiedniej funkcjonalności. Dużo, niedużo, pięć, dziesięć groszy, dwadzieścia do dziesięć dni. Wydawałoby się, że to jest mało, ale w przypadku na przykład takiej kategorii, którą obsługuje dom i ogród, budowlanka, tak ktoś ma siedemnaście tysięcy aukcji, z czego piętnaście nie sprzedało się w ostatnim roku, to jest kilka set, kilka tysięcy złotych do, do zaoszczędzenia. No i ostatni przykład, który też może Was zaciekawić, to oczywiście jest optymalizacja adsów. To jest to, co bardzo lubimy, optymalizować adsy, żeby ten zwrot z inwestycji był coraz większy. Tu przykład, nie będę mówił jakiego okresu, ale przyjęliśmy to konto po, po jednej z innych agencji, która znacznie tak rzetelnie nie opiekowała się tym kontem. To, co zauważyliśmy, posortowaliśmy sobie po koszcie wydane na ten produkt sześćdziesiąt cztery złote, zwrot z inwestycji siedemdziesiąt siedem, czyli sprzedawca jest na minusie. Tutaj trzydzieści jeden złotych, zero, trzydzieści, zero, więc można łatwo powiedzieć, że to jest sześćdziesiąt złotych, plus tutaj sześćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia złotych było nieefektywnie zarządzane. Te pieniądze po prostu poszły w błoto, a można, można jak najbardziej to zmienić. No i na sam koniec, dzisiaj jest czwartek, ja to nagrywam z samego rana, zaraz pewnie wrzucę na, na wideo. No chciałbym Was zaprosić, ostatni czas, pięć godzin pozostało, sześć godzin pozostało do kursu, do szkolenia, webinaru, live'a Allegro Wzór na sprzedaż. Możecie się zapisać, ogromnie zachęcam, fajne rzeczy będę mówił. No zachęcam również do, do komentowania, do dania łapek w górę, do podsyłania tematów, dołączenia do grupy na Facebooku, gdzie też społeczność cały czas się buduje, już niedługo będzie nasz tysiąc i zgodnie z obietnicą mamy czterysta subskrybentów, kolejny filmek czterysta pięćdziesiąt, więc jeśli tylko oglądacie po raz pierwszy jesteście na moim kanale, to subskrybujcie, bo warto. Każde pięćdziesiąt ja się dzielę dodatkowymi materiałami, też widzę zaangażowanie po waszej stronie i taki sposób wynagrodzenia. Mam nadzieję, że kolejny bardzo przydatny dla Was materiał. No i do, do usłyszenia już niebawem. Mam nadzieję, że do zobaczenia wieczorem.